Wigilia Bożego Narodzenia dopiero w środę, jednak już teraz odbywają się spotkania poprzedzające ten ważny dzień. Liczy się uroczysta atmosfera oraz spotkanie w gronie przyjaciół i bliskich.
To jest spotkanie przedświąteczne, choinka pod chojnikiem, które organizujemy przy współudziale MKS Karkonosze Sporty Zimowe z panem dyrektorem Zbigniewem Stępniem. Chcieliśmy zapoczątkować, żeby mieszkańcy Sobieszowa, Jagniątkowa, okolic, Cieplic, żeby przychodzili na świeże powietrze, żeby trochę zażywali ruchu. No i przy okazji było świątecznie i wesoło.
Podczas takich spotkań nieodzowny jest świąteczny poczęstunek i wigilijny klimat. W końcu przy wspólnym stole wszystko smakuje najlepiej. Podczas spotkania organizowanego w Sobieszowie pośród gości nie zabrakło radnych oraz zastępcy prezydenta miasta. Zanim jednak pojawią się wszyscy, niezbędne są porządne przygotowania.
Piekłyśmy i robiłyśmy warsztaty dekorowania pierniczków. Najpiękniejsze pierniczki zostały nagrodzone nagrodami od 1 do 3.
To jest taki okres, że człowiek się musi nastroić do tych świąt, żeby były właśnie radosne, bo to tylko o to chodzi, żeby była radość w naszych serduszkach. A jak my będziemy radośni, to i wszyscy wokół nas będą zadowoleni.
Mamy nadzieję, że w przyszłości, kiedy będzie lepsze warunki pogodowe, to będziemy mogli dłużej przebywać na dworze, będziemy mogli śpiewać pastorałki. Dzisiaj nam się udało tylko zaśpiewać jedną, bo wiatr był naprawdę duży, silny.
Poza wspólnym posiłkiem nie zabrakło zdobionych pierników, uroczystego rozświetlania choinki oraz wkopania świątecznego drzewka. Było też ognisko i kolędowanie, to ostatnie jednak szybko przeniosło się pod dach, ponieważ pogoda nie sprzyjała plenerowemu śpiewaniu. Spotkanie sobieszowian można traktować jak próbę generalną przed 24 grudnia. Próbę jak najbardziej udaną.
Dziękujemy. O Jezu, jak pięknie.